Cześć, ja jestem Sarge i zapraszam Was do obejrzenia kolejnego odcinka z Hitmana. Przejdziemy sobie dzisiaj eskalację Ciekawość Granville'a i będzie to taki kolejny, krótszy, bo kilkuminutowy odcinek, a to dlatego, że całą misję mamy ukończyć w czasie poniżej pięciu minut, żeby ją zaliczyć. Podsumujmy sobie wszystkie poszczególne poziomy tej eskalacji. Na pierwszym miałem zlikwidować Orsona Blaira w kontakcie bezpośrednim jako pracownik ochrony, czyli muszę mieć właśnie strój pracownika lokalnej ochrony i wyeliminować go w kontakcie bezpośrednim, co oznacza chociażby skręcenie karku. Następnie pojawiła się komplikacja, że rozmieszczono pułapki laserowe, więc trzeba uważać, żeby na nie nie wpaść, ewentualnie znaleźć urządzenie rozbrajające, żeby te lasery omijać. Ja akurat nie szukałem tego urządzenia, tylko po prostu sobie znalazłem taką ścieżkę, którą mogę się poruszać, aby nie wpaść na te lasery. Następnie miałem wyeliminować tego oto pana poprzez utonięcie, więc trzeba go będzie tam zaciągnąć do łazienki i wtedy go po prostu brutalnie podtopić w dowolnym przebraniu. No i na czwartym poziomie właśnie ta komplikacja, o której mówiłem wcześniej, że trzeba misję ukończyć w ciągu pięciu minut, żeby ją zaliczyć. No a teraz z kolei jeszcze mamy trzeci cel, żeby tą modelkę wyeliminować dowolną metodą i w dowolnym przebraniu. Akurat to mi jakoś bardzo mojej taktyki nie zmienia, bo ona znajduje się obok tego pierwszego gościa, oni ze sobą rozmawiają, więc w podobny sposób ich wyeliminujemy. Po prostu utrudnienie polega na tym, że trzeba na to poświęcić więcej czasu, a więc teoretycznie jest trudniej, ale myślę, że powinienem sobie poradzić. Więc tutaj na początek weźmy sobie położenie początkowe. I teraz tak, tutaj nie mamy w ogóle pracownika lokalnej ochrony, nie możemy w takim przebraniu zaczynać, więc ja sobie zaczynam tutaj na poddaszu, bo obok mamy tak naprawdę właśnie pracownika ochrony, za którego można się przebrać i później wystarczy udać się do pierwszego z celów. Zamiast zwykłego smokingu weźmy sobie smoking z rękawiczkami, bo dość rzadko mam okazję to zakładać, zresztą i tak szybko to przebranie zmienimy. Jeśli chodzi o pistolet, niech będzie dla odmiany H W K dwadzieścia jeden Covert. A zamiast garoty wezmę z kolei współczesną strzykawkę ze środkiem wymiotnym, aby sprawić, że jeden z celów uda się do łazienki i wtedy będzie można go podtopić. Moneta przyda się do odwracania uwagi, a nie muszę przemycać żadnego przedmiotu, więc rozpocznijmy tę eskalację.
No i jako że mamy tylko pięć minut na zaliczenie tej misji, to będę musiał się pospieszyć. Na początek muszę od razu zejść na dół, gdzie tutaj sobie stoi pracownik ochrony, którego obezwładnię i się za niego przebiorę. Tutaj obok widzicie lasery. Trzeba na nie uważać. Ale mamy. Mamy pracownika lokalnej ochrony. Przebieramy się za niego. Pistolet możemy zostawić, jego tutaj nikt nie znajdzie. I od razu wchodzimy na górę, bo tutaj nie przejdę teraz, bo gdybym przeszedł, to by po prostu doszło do wybuchu i nasz agent zostałby zabity. No i teraz muszę uważać, bo ja w tym przebraniu nie mogę tutaj chodzić po poddaszu, więc będziemy musieli się skradać, ale postaramy się po prostu wyminąć tutejszych ochroniarzy i nie powinno być wielkiego problemu. Teraz ogólnie moim celem dostać się... Moim celem jest dostać się na drugą stronę. Tutaj też są kolejne lasery, więc uwaga. Ale tutaj mamy dwóch ochroniarzy, tam jest jeszcze trzeci, ale czekam, aż ten przejdzie w lewo. I wtedy go po prostu wymijam w ten sposób. Teraz przejdziemy tutaj. Trzeba będzie zaczekać, aż ten ochroniarz sobie pójdzie. I przejdziemy schodami. To jest nadal teren, na którym nie można być w tym przebraniu, więc teraz muszę patrzeć. Dobra. Okej. Przeszedłem, jak widzieliście, w odpowiednim momencie, kiedy akurat się nie patrzyli. I tutaj już mogę sobie biegać. Tutaj uwaga, bo są kolejne lasery, dlatego ja je ominąłem, nie przechodziłem przez tamte drzwi. No i tutaj już będzie pierwszy z celów. Zwróćcie uwagę na mapkę, że dwa cele są obok siebie. Na razie jednego tutaj zaprowadzimy. Właśnie do tego potrzebowałem monety, żeby tutaj odwrócić uwagę. I eliminujemy go.
Hey.
Dobra, teraz y, zabrać go na dół. Tak naprawdę ja gościa nie muszę teraz ukrywać do szafki, ale zrobię to na wszelki wypadek. Trochę więcej czasu mi to zajmie, ale trudno. Wystarczyłoby go tak naprawdę tutaj już zostawić i nikt by go nie zauważył. Ale dla bezpieczeństwa powinienem i tak zdążyć. Mam jeszcze niecałe trzy minuty. I teraz tam właśnie on gadał z modelką, która jest tutaj, ale na razie ją zostawię. Póki co pójdę po tego gościa, który musi zostać utopiony w toalecie. Dlatego właśnie zabrałem sobie strzykawkę ze środkiem wymiotnym.
Sorry, I think you lost something.
Tutaj też uwaga, bo jest kolejny laser.
Uh, man, I feel so nauseous. Oh, God, oh, God, I'm about to spew.
No jak widzicie, koleś źle się poczuł, powinien teraz pójść do łazienki, najbliższej, która jest akurat tutaj.
Okay, what's the matter? What happened?
No i w ten oto sposób brutalnie rozprawiliśmy się z naszym kolejnym celem, więc to załatwia tę sprawę. No i została jeszcze tylko tam ta modelka. Niecałe dwie minuty do końca, więc muszę się pospieszyć, ale powinienem spokojnie zdążyć. Załatwimy ją w podobny sposób jak tamtego kumpla. Bierzemy monetę. Odwracamy uwagę, ale żeby była jakaś zmiana, to weźmy sobie teraz ten pistolet i po prostu ją zastrzelimy. Zwróćcie uwagę, że ja w tym przebraniu mogę sobie chodzić z pistoletem, nie ma problemu. No i kolejny cel zlikwidowany. Zabieramy monetę i też teoretycznie mogę ją tutaj zostawić normalnie, ale mimo wszystko ją ukryjemy. I dosłownie pod koniec już upływającego czasu uda nam się uciec, tylko tutaj też trzeba uważać, bo są jeszcze kolejne lasery. Chowamy ją na wszelki wypadek. Minuta do końca, spokojnie zdążę. I teraz tak, tutaj muszę przejść, tutaj są lasery. Po tamtej stronie też są lasery, więc tamtędy nie idę. Ale tutaj jest właśnie bezpieczna droga, którą mogę już opuścić to miejsce. Zwróćcie uwagę, tutaj mamy właśnie lasery, więc tamtędy też nie mogłem przejść. Ale kończymy. Kolejna misja zaliczona. No i proszę bardzo, wyzwanie ukończone. Muszę wam powiedzieć, że ta eskalacja mi się podobała. Musiałem się trochę nakombinować, żeby właśnie wszystkie cele wyeliminować z rangą cichego zabójcy, co oczywiście nie jest wymagane, ale zawsze jeśli tylko jestem w stanie, no to staram się to zrobić jako cichy zabójca. No i to mi się tutaj udało. Tak więc w tym odcinku to by było na tyle. Dajcie znać, jak się wam podobało i oczekujcie na następne materiały z Hitmana. Cześć!